Witam wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, tak na lajtowo. Mamy dzisiaj siódmy, trzeci mój film, <laughs> tam dwa takie polityczne. Dla rozrywki <clears throat> będzie to filmik troszeczkę taki wspomnieniowo-doświadczeniowy. Moi drodzy, ponad 3 lata, bo już minęło 3 lata, jak <laughs> zadaję się z pewną grupą ludzi. Jedni mnie tolerują, drudzy nie. Powiem to tylko raz, bo to słowo 3 lata temu zupełnie inaczej dla mnie wybrzmiewało. Po prostu 3 lata temu słowo senior, po prostu seniorka, seniorzy i koniec. To 3 lata temu to wybrzmiewało dla mnie, to miało zupełnie inny wydźwięk. Przynajmniej tutaj, moi drodzy, gdzie jestem. W tym miasteczku, gdzie jestem. Po prostu dla mnie senior to kojarzył się z kimś doświadczonym, kimś, kto służy radą. No i taka trzecia rzecz, taki, który motywuje. Jeżeli ktoś tam ma jakieś, może nie tyle problemy, co coś potrafi, to jest motywacja. Pojawia się w grupie, jest motywacja do działania. O, fajny jest, ktoś tam jest fryzjerka, ktoś jest coś tam, że... I <laughs> ja naprawdę nie spodziewałem się, że to w ogóle inaczej wygląda. Ja dziś dlatego będę mówił o czymś takim jak, wolę takie słowo emeryt, rencista. O, to dla mnie dużo bardziej i dużo lepiej brzmi niż słowo senior. Zacznijmy od początku, moi drodzy. No film będzie długi, ale powiem Wam, ja to mówię już tak nie od 3, a od około 10 lat, jak nie więcej. 10-15 lat, już tak mówię, że żyjemy w czasach na przełomie epok. Epoka, mieliśmy tam kamienia łupanego, brązu, żelaza i tak dalej. Można tam jeszcze tam różnie rozczłonkowywać te terminy. A teraz mamy epokę cywilizacyjną, czyli po prostu rozłam pokoleniowy. Po raz pierwszy w historii, proszę Państwa, pokolenia się rozjechały. O czym mówię? Po prostu do tej pory ja jestem ostatnim pokoleniem, które miało bardzo ścisły związek z pokoleniem dziadków i pokoleniem rodziców. Myśmy dość dobry mieli kontakt. Ja Wam powiem, no teraz taka krótka historia o mnie. Właśnie zastanawiałem się, dlaczego ja tak dobrze się czuję w takim środowisku. Proszę Państwa, niech tam sobie domyśla się, kto chce. W różnych środowiskach. Ja się czuję bardzo dobrze w środowiskach młodzieżowych, w wieku tak w moim <laughs> emeryckim. Ja nie mam problemu z żadnym środowiskiem, natomiast jako wyjątek, jestem wyjątkiem tutaj u siebie, że ja dość dobrze czuję się w środowisku osób starszych. I nieraz oni zawsze mówili, bardzo często z początku, teraz mniej, ale z początku bardzo dużo słyszałem, że jestem dziwny. Jestem dziwny i teraz zaznaczam, albo inny. No, że wiesz, to taki jesteś troszeczkę inny. Rzeczywiście, proszę Państwa, ja mam tutaj znajomych ze 20, w zbliżonym do mnie wieku, proszę Państwa, nawet jednego nie znalazłem, który by zechciał pójść na dancing. Nawet żeby z ciekawości, ja już nie mówię, żeby się bawił. <laughs> Nie, ale jak się zestarzeją, zresztą oni już są starzy, ci, co mają, będą chodzić, to prawdopodobnie może ja umrę przed nimi, załóżmy, ale oni się nie nadają. Dobra, zamykamy temat. Natomiast to słowo inny to wcale nie znaczy, że mądry, <laughs> to żeby była jasność. Czasami patrzę, że no chyba u niego pod tym baretem to nie wszystkie klepki są poukładane. I teraz wracam do tej sytuacji tej rozbieżności, tego podziału pokoleniowego, tego oderwania. Moi drodzy, ja pamiętam, jak byłem dzieckiem, ja pamiętam, proszę Państwa, jak miałem 5 lat, 7 lat pamiętam. Ja nie wiem dlaczego, <laughs> czy to już jest to taki wiek, ale ja pamiętam, jak miałem 15. Proszę Państwa, jako bardzo mały chłopak, tam czasami, bo ja mieszkałem na wsi, no i to polegało na tym, że non-stop się jeździło furmanką gdzieś na pole. Ciągle się coś na tym polu robiło. To było na okrągło, poza zimą. I czasami jak jechałem ze starszym jednym, to ja się dopytywałem o wojnę, o tego, ile ja wiedzy zdobyłem. Natomiast jeżeli dosiadł do nas się drugi, czy to jakiś tam wujek, czy sąsiad i tak dalej, kończyła się dyskusja, no bo jak można z gówniarzem rozmawiać? No autentycznie, no jeżeli człowiek był starszy ode mnie 50, 60 lat, a rozmawia ze mną, znaczy rozmawia, jak bardziej słuchałem. I ja się tego nauczyłem. Ja później, jak już miałem około 10-12 lat, proszę Państwa, to ja dyskusje polityczne prowadziłem, ale tylko pojedyncze, bo na przykład czy niedziela, czy gdzieś tam przychodzi, dobra, a chodź tam, zagadasz coś tam. Więc sam byłem wołany, proszę Państwa. I ja siadałem. Natomiast jak przychodził trzeci, to ja już wiedziałem, że kończy się dyskusja, mówiłem do widzenia i odchodziłem. Natomiast powiem Wam coś, że w wieku już 15 lat, u mnie tak było, 15 lat, kiedy kończyłeś szkołę podstawową, nie byłeś traktowany jako dorosły, ale jeżeli byłeś ogarnięty, to Przy stole mogłeś siedzieć do białego rana, jeżeli w święta i tak dalej. Ja bardzo szybko nawiązywałem kontakt z pokoleniem właśnie dziadków i rodziców. To były dyskusje. Słuchajcie, alkohol stał na stole. To jest nieprawdą, tak jak się mówi, że tam były jakieś pijaństwa, jakieś coś. Oczywiście, że był alkohol. Oczywiście, że gdzieś tam ktoś, komuś się zdarzyło odlecieć, ale przynajmniej przy stole. Oczywiście, że gdzieś tam jacyś tam, wiecie, po rowach leżeli. To nie ma co tu dyskutować, ale to zupełnie, zupełnie o czym innym mówimy. Natomiast ja o polityce, kurczę, myśmy dyskutowali, ja ze swoim pokoleniem, to były dyskusje przekomarzania się, ja jeszcze wtedy bardzo mało wiedziałem. Taki przykład Wam podam, gdzie bardzo, praktycznie cały stół był przeciwko mnie, bo wszyscy opowiadali o starszych braciach. Co oni robili w II wojnę światową z własnymi pobratymcami. Oni mówili, to co cię uczą w szkole, to jest jedna wielka bujda. A ja byłem przekonany, że to, co w szkole dowiaduję się, to jest prawda. I mówię, no tyle krzywd doznali, a wy mówicie, że było odwrotnie. Dziś, proszę Państwa, dzięki internetowi, dzięki tej wiedzy, którą już mam, wiem, że byłem w wielkim błędzie, ale też miałem okazję, tak jak kiedyś tam w filmie nagrałem, przeprosić swojego ojca, który nieraz tłumaczył, że to wcale nie tak wyglądało, jak się przedstawia i również dotyczyło tej komuny odnośnie starszych braci. I chyba właśnie stąd się wzięło, że ja środowiska bardzo takich wiekowych ludzi, 70, 80, mnie to kompletnie nie przeszkadza, <laughs> kompletnie mi nie przeszkadza, żeby w takich środowiskach przebywać, z takim środowiskiem się bawić, tańczyć, śpiewać. Po prostu mnie kompletnie, ja nie czuję żadnej jakiejś tam niechęci, już tak to ujmę, po prostu tak. Powiem Wam teraz na przykładzie urodzin. Po ponad 3 lata już jestem. Proszę Państwa, byłem na tych dancingach i no jako zwykły gość. Nie brałem udziału, żeby była jasność, tylko byłem zwykłym gościem i ktoś tam robił urodziny. Ja wiem, jak ja tak policzyłem, to 50, a może nawet 70 urodzin zaliczyłem dzięki temu. Oczywiście jako gość czasami dostałem to torta, kawałek czasami nie, ale to nie o to chodzi, ja wcale nawet nie chciałem. <laughs> Bo przed na moim stole, proszę Państwa, bynajmniej nie wiem jak będzie, ale z tym, który się dodaje, to jest pełen stół. Ale proszę Państwa, to było na początku, 3 lata temu, ja pamiętam taką sytuację Wam powiem. No są urodziny. I to okrągłe. Siedzę jeszcze, dobrze nie znam towarzystwa, ale już się zapoznałem. A wiecie, tak jak my tu rozmawiamy, to okazuje się, że mamy wspólnych znajomych, wspólnych sąsiadów. I się okazuje, że ja siedzę przy stole, przy którym matka mojego kolegi.
No i ja się pytam, no dobrze, a gdzie twój syn? No to jak się znają, mówię, kurczę, bym się z nim spotkał, nie widziałem się z nim tyle lat. A ona do mnie, no wiesz, to nie dla niego takie towarzystwo. A ja tak byłem troszeczkę już, wiecie, po mrożonej herbacie, ale jeszcze wtedy początkujący, <laughs> także wiecie, spokojnie mówię, a to jakie to jest towarzystwo dla niego odpowiednie? No wiesz, tu starsi osoby, no on by się mógł źle czuć. I wiecie, tak sobie pomyślałem, już wtedy sobie pomyślałem, zaraz, to twój syn się brzydzi starszymi ludźmi? No bo wyglądało, że się brzydzi, ale ja tego nie powiedziałem. I powiem wam więcej, ja do tej pory tego nie powiem, bo już jestem obcykany w tych tematach, ale wtedy mnie tak to ruszyło. I później patrzę, kolejne urodziny, kolejne, fajne. Ja nie powiem, tam 100 lat, śpiewanie, cuda, ale ja przez 3 lata nie zauważyłem nawet raz, mało, i tu mówię, wiecie, o dzieciach starszych ode mnie, którzy absolutnie ze starymi dziadami nie będą siedzieć przy stole. I tak, po pierwsze szanuję ludzi, którzy na przykład robią urodziny, dzieci coś nie, poproszone, nie przyszedł, temat zamknięty. Ja nie tłumacz się, nie przyszedł, był proszony, nie przyszedł, koniec dyskusji. Bawimy się dalej. Nie ma, ja nie wolno, ja nawet mam, zakazuję, nie pytajcie się dlaczego, po co, nie przyszedł, to nie przyszedł. Czy nie przyszła? Nie przyszła, to nie przyszła. Natomiast strasznie mnie to denerwuje. Jak mam sytuację, wiesz, bo moja córka to musiała wyjechać za granicę albo tam coś, a mój synek to, a jeszcze niektórzy się posuwają nawet właśnie do tego. No wiesz, to nie jego towarzystwo, to nie nasze. Tutaj on ma inne środowisko, on ma... Krew mnie po prostu zalewa. Ja jeszcze to, i po prostu wiecie, ja już, no nie, no nie. Sami się poniżacie w tym momencie. Ja jeszcze wam powiem, kwestia wesel. Bo teraz sobie to przypomniałem właśnie, dlaczego ja teraz się bawię, sobie myślę, zaraz, są filmy zresztą. Ja, proszę Państwa, kiedyś na wesele miałem 20 parę lat. Dla mnie było punktem honoru. Oczywiście mówię o takich weselach, jakby to powiedzieć, bliskiej rodziny, ale też jest, jak gdzieś tam byłem zaproszony na, no byliśmy proszeni w swoim czasie to naprawdę do dalszych kuzynów. Jeździliśmy, autentyk. I ja powiem, że ja nie wiem dlaczego, mnie nikt mnie do tego nie zmuszał, nikt mnie nie prosił. Ja normalnie jechałem na wesele i punktem honoru było zatańczyć z najstarszą na weselu ciocią. Po prostu jeszcze jak kamera była, to nagraj mi, żebym miał pamiątkę, albo żeby tego, żebym chociaż gdzieś tam uwiecznić. Taka troszeczkę była z mojej strony. Byłem dumny z tego, że ja zatańczyłem. I czasami tej cioci, jednej, drugiej, piątej, on nie wziął przez całe wesele nikt. Czasami nawet, no jak przyszło z jakimś wujkiem, to pół biedy. Ale czasami przesiedziała. Takie są sytuacje.
Żeby nie ja, to samo tutaj, to nie miała z kim zatańczyć. Ja zawsze, a ja lajcik. Oczywiście ktoś powie, ja i z młodymi jak najbardziej, kurczę, jeżeli by, nawet teraz, proszę Państwa, przez to, że tańczę na tych dancingach ze starszymi, to jak mi się trafiła okazja z młodymi, no to <laughs> przynajmniej mam troszeczkę odskoczni, ale troszeczkę odjechałem. I na tym polega. I proszę Państwa, o jeszcze teraz powiem Wam, kumpel kiedyś, to jeszcze było, bo to czas leciał z pół roku temu, był na innym dancingu i mówi, wiesz co, były urodziny tej twojej znajomej i była z córką. A ja tak mówię, której znajomej? A mówię, taka sama moja, jak i twoja. <laughs> To mi no w sumie tak. I mówi, ale było jakie było zaskoczenie na całej sali, bo mówi normalnie, ta córka obsługiwała cały stół, tam bawiła się, bawiła ten swój stół matki, pomagała matce. No mówi, niesamowita, mówi, no ładna, wiesz, ja mówię, no jasne, że wiecie, jeżeli ona od niego jest 20 lat młodsza, to zawsze będzie ładna, ale to nie ma problemu z tym, czy była młodsza, czy... Bo to, nie wiem ile ta córka, około 45, przed 50, około, no tak jak 40-50, no coś w tym stylu. Natomiast ja mówię, no to szkoda, że mnie nie było, bo przynajmniej miałbym wiedzę, że na kilkadziesiąt imprez, raz, kilkadziesiąt urodzin, raz była córka jubilatki. Teraz powiem tak, odróżnijmy. Ja nie mówię o imprezach jubileuszowych organizowanych przez dzieci dla rodziców. To jest zupełnie co innego. Proszę Państwa, to jest zupełnie co innego. Kiedy dzieci robią jubileusz, ja nawet to polecam. Jak najbardziej róbcie imprezy i tak dalej. Kiedyś <laughs> powiem wam, że też miałem taką sytuację, był jubileusz. No nie będę, troszeczkę muszę to zmienić, żeby się nie wydało, gdzie to było, ale to się nie wyda. Ale chodzi o to, że pewna osoba mi opowiada, że była na jubileuszu i była właśnie 80, 70-latka, czy tam jakoś, no coś takiego. No w każdym razie okrągły jubileusz, no nie przyjmijmy 70 lat. 75, nie wiem, 70 niech będzie. No i fajnie, zabawa, ja mówię, no fajnie. To oczywiście wzięli sobie takiego DJ-a, który zada nie ruszył i pierdział przez 5 godzin w stołek tam chyba. No nieważne, dobra, pomijmy go, ale ja mówię, no ale dobra, ale ona jak się bawiła? No i ta osoba to mówi, tak myśli, no ja jej na parkiecie to nie widziałam. <laughs> Proszę Państwa, zrobili jubileusz matce, no i tam o dzieciach mi mówiła ta osoba, mówi, że tam miała kilka, i to miała Nie wiem, dwoje czy troje dzieci, bo to wiecie już teraz to... Ale tam byli jej bracia, no rodzina, po prostu rodzina. I proszę Państwa, przez cały jubileusz <laughs> nikt jej nie zaprosił nawet raz do tańca. Natomiast śpiewali jej 100 lat, jak najbardziej, mieli towarzystwo tam, kręcili się, chodzili, siedzieli. Więcej siedzieli niż się bawili. Takiej jubileusz, ale nie zaprosili nawet jednej koleżanki, żeby miała chociaż koleżanki, żeby chociaż mogła z kimś pogadać przy stole. No oczywiście, jak to na jubileuszu pogadali, ale ja powiem tak, oddzielmy to. Niech i tak będzie, nie ma to znaczenia. Jeżeli w ogóle już sam fakt, że dzieci pomagają zrobić jubileusz matce, ojcu, to już jest ważne. To ja w ogóle nie o tym mówię. To jest jubileusz rodzinny, niech się rodzina tam wybawi, zabawi, niech robią co chcą, mają okazję się spotkać. Szacunek. Nie potępiam, żeby ktoś mi nie odebrał, że ja potępiam coś takiego. Ja mówię zupełnie o czymś innym. Ja mówię o czymś innym, że <laughs> o tych właśnie dancingach. Że tutaj nie ma i nie będzie, proszę Państwa, i nie będzie. I tak patrzę na to wszystko, na te dzieci i jeszcze jedno. Gdyby to chodziło o takich, wiecie, do dwudziestoparolatków, no około 30, że się brzydzą starszymi, to bym jeszcze, wiecie, tak, no krępuje się ze starymi i tak dalej. Ja to nie mówię o jakichś tabunach. Dwie, trzy osoby, <laughs> ale jeżeli ja słyszę, że to są dzieci, które nie przyjdą, nie usiądą, nie pomogą matce, około 40, przed 40, po 40, już nie ma, po 50. Moi drodzy, gdybym ja wiedział, że moja matka ma jakiś tam jubileusz, załóżmy, i tam chodzi, ma jakieś grono na takich tam dancingach, jeżeli by mnie nie poprosiła, uszanowałbym to, ale gdyby powiedziała, że zapraszam Ciebie, to przyjdziesz, jak chcesz, to możesz przyjść, to drugi raz nie musiałaby powtarzać. Proszę Państwa, właśnie ja jestem z tego pokolenia, ale to ja, bo moi koledzy absolutnie, oni by się nie poszli, oni by nie usługiwali, ale ja mam jeszcze ten styl, jakby to powiedzieć, taką, proszę Państwa, wrodzoną szlachetność. Może się pochwalę, ale proszę Państwa, odróżniam. Proszę, tu jest bardzo ważna rzecz. Ja szlachtą to się brzydzę, ale tym etosem szlachectwa, który szlachta wymyśliła, bo to jest wymysł. Szacunek dla starszych, szacunek dla kobiet, szacunek dla przeciwnika w boju i tak dalej, i tak dalej. Etos szlachecki mi się bardzo podobał. Etos królewski mi się podobał. Proszę Państwa, nie do pomyślenia, czy wyobrażacie sobie, że królowa angielska robi sobie urodziny wśród znajomych, jest tam na bankiecie, a nie ma tam jej synów, nie ma tam jej wnuków? Mówię, bo wnuki mogą, dzieci mogą, wiadomo, niech tam dzieci się pobawią, później jadą do domu. To by było dla jakiegoś Karola, załóżmy, w Wielkiej Brytanii nie do pomyślenia, <laughs> żebym ja nie był u matki. I tak było. Proszę Państwa, ja to oglądam czasem telewizję. W rodzinach królewskich jest nie do pomyślenia, żebym ja nie usługiwał swojej matce. Usługiwał. Nie był na imprezie, no to i na czym to polega właśnie, że wracając do mojej matki, ja bym sobie nie pozwolił, ja bym był pierwszym kelnerem, pierwszym, jak to się mówi, <laughs> ordynansem, pierwszym takim, wiecie, przynieś, podaj, pozamiataj. Ja po prostu bym tam, wiecie, przy stole, ja bym obsługiwał stół, matkę, nieważne ile kto ma lat, jaki kto ma wiek, jaki status, to mnie by kompletnie nie interesowało. Bawiłbym tych ludzi jak najbardziej. Czy to u mojego ojca, no to mówię, dwa razy bym nie powtarzał. To jest właśnie ten etos starego świata. I dlatego ja mówię, ja należę nawet nie do swojego pokolenia, tylko do pokolenia, ja wiem, może nawet tych moich rodziców, bo mówię, to pokolenie, które ja reprezentuję, to dno jest. To jest po prostu, przepraszam, nie będzie wiadomo, ale to jest... <laughs> Słuchajcie, to nie to, że potępiam wszystkich, żebyśmy zrozumieli, ale jak ja tak patrzę tak z boku na jak się zachowują, to się bardzo źle zachowują wobec swoich rodziców. Bardzo źle. Niby fajnie, niby na odległość, niby dzwonią, ale to nie mają tego etosu szlacheckiego, tego wiecie, tej błękitnej krwi, można by powiedzieć, tego szóstego zmysłu. <laughs> Także tak to chciałem zauważyć i także cóż tu powiedzieć? Nie ma się co obrażać. Powiem tak, nie ma się co obrażać. Nie chcą przyjechać, czy tam coś, dajesz hasło, nie, czy coś. Ja mówię o dzieciach. Nie mówię o jeszcze to, co ważne. Nie mówię o zięciach, nie mówię o synowych, tylko o dzieciach. O tym, że aha, tam imprezę mam wśród znajomych tego, jakiś tam tort przygotuję, albo szampana, albo po cukierku dam tam komuś <laughs> na sali i tak dalej. Mówię o takiej sytuacji. Jeżeli synowa czy tam zięć sobie nie życzy, to nie, jedź, to jedź tam. No ja bym przynajmniej tak zrobił. Gdybym miał do teściów na przykład, nie pasowałoby mi, to bym powiedział, o kochana, ja nie pojadę, ale ty bo ty nie masz prawa nie pojechać. Tak samo jak ja mówię, dla mnie właśnie na przykład urodziny nie do pomyślenia byłoby dla mnie, żebym ja nie zaprosił swojego rodzica. Bo kwestia, o słowo, o właśnie, teraz mi się przypomniało. No bo właśnie będzie w mojej, ten film puszczę w mojej rodzinie. Ja na przykład, dla mnie mam ten właśnie ten etos szlachecki, chociaż powiem Wam, że wielu ludzi mówi, że jestem strasznym chamem, burakiem. Ja nawet <laughs> takie teksty do siebie i to po prostu ja mam gości, który w oczy mi czasami tak potrafią coś takiego powiedzieć. A to, że ja się tak szanuję, no to uważam, że każdy się powinien szanować. I teraz wracając do tego tematu, robię urodziny czy coś, nieważne, 20, 30, 40 czy coś, to pierwszymi się, to w rodzinach królewskich, Pierwsi, którzy są, których się zaprasza, to nawet nie rodziców, a dziadków. Jeżeli jest dziadek, babcia, to się ich zaprasza, później dopiero rodziców i rodzinę, no, znajomych kolegów, jeżeli mnie stać. Bo tak robią ludzie szlachetni. I dlatego, <laughs> to tak jak ja tutaj, tak jak mówię, moje doświadczenie tutaj po tych ponad 3 latach bardzo negatywne. A, to jeszcze Wam coś powiem. Proszę Państwa, no żeby nie było tak na całkiem negatywnie. Spotkałem koła gospodyń wiejskich. Proszę Państwa, zupełnie inni ludzie. Aktywni, ambitni. Właśnie na tych dancingach. No i później spotkałem ich na różnych festynach. No to po prostu dzień a noc. <laughs> To jest to, co tutaj wśród tych starszych zero jakiejkolwiek inicjatywy, tak wśród go, to jakby to był inny świat. Kobiety wiejskie zupełnie inaczej się zachowują jak kobiety wiejskie, które mieszkają w mieście. No bo proszę <laughs> Państwa, ja mam tutaj takich znajomych, którzy praktycznie 85% to są kobiety, które są ze wsi i po prostu już są dawno, tak jak ja jestem mieszczuchem od w zasadzie 18 roku życia, no to już ponad 40 lat już jestem mieszczuchem, <laughs> mieszkam w mieście, ale nigdy się nie wyprę swoich wiejskich korzeni. I teraz o co chodzi z tymi wiejskimi kołami? To jest jeden z wielkich plusów, które zrobiła ta partia Episkopatu Polski. No to jest naprawdę wielki plus, bo ludzie się poznali. I teraz jak ja czasami patrzę, jaka tam jest aktywność, działanie. Tam w tych kołach potrafi być osoba 70 lat, a czasami nawet 17, proszę Państwa, chociaż już przesadzam 17, ale tam są 20-latki, 30-latki, 50-latki i one, te kobietki razem wspólnie działają. Jeżeli są skoordynowane i dobrze działają, no to wiadomo, że jak jest inteligentna 30-latka, przypuśćmy, że taka młoda matka, tamtego, zapisana tego koła, to ona wie, że coś tam jakąś torbę przenieść, ja mam siłę, pani zostawi pani coś lżejszego, jakby jak jest cwana. A później we wsi ma etos. Kurczę, to ale się synowa ci trafiła, wiesz co, taka pomocna, tu podniesie, tu. To tak, no to wiecie, pierdół. No ale to są też buraki. Ja kiedyś, proszę Państwa, tu w sąsiedniej wiosce pojechałem, mówiłem się z kolegą. I on mówi, to przyjedź, bo tam mam sprawę, ja będę, to się spotkamy po prostu w przelocie, bo mówi, ja na chwilę tam zajrzę i później no ja pojechałem, otwieram drzwi, siedzi taka około 30 lat, taka no, 120 żywej wagi. Ja do niej mówię, dzień dobry. <laughs> Ja mówię, przyjechałem, mówię, bo tu kolega ma do Państwa zajrzeć, mówię, czy nie wiem, czy on już jest, bo tak, ja zawsze lubię wcześniej. <laughs> I druga taka przyszła, no nie ma go, a kogo pan? Ja mówię tego gościa, no dobrze, to on jest, no i tak stoję, w końcu wyszedłem. <laughs> Ten burun nawet nie potrafił odpowiedzieć raz dzień dobry, a dwa nawet nie powiedział, to pan wyjdzie na korytarz, już jak nie chciałem mnie tutaj, tylko pan sobie poczeka na niego, usiądzie. To słuchajcie, i takich cielaków się spotyka. No mówię, babsztyl taki, młoda, żebyście wiedzieli, około 30 lat, obwieszona jakimiś aparatami, udawała wielkiego fotografa, bo ja tam, Boże, ni to dzień dobry, ni to do widzenia. Przyjechał ten kumpel, pogadaliśmy, bo śmialiśmy, chodź, tam na zaplecze, mówię, chwilę pogadamy, bo się śpieszę. My tam załatwiliśmy sprawę, pojechaliśmy. Ja mówię, do widzenia. Oczywiście, jak mówię wam, ten burak nie potrafił do widzenia powiedzieć. Mówię, <laughs> no ale to wiecie, to są wyjątki. To są wyjątki. Naprawdę, to jest, tylko że takie wyjątki się zapamiętuje. To powiem wam, że naprawdę ten jeden wyjątek, wszystkie, później, bo ja znam te koło, wszystkie są w łokieć dziewuchy. <laughs> I to mówię, od 70, no a taki burak się trafi. No ale to tak jak wszędzie. Ale to jest pojedynczy przypadek. Ale zaznaczam, te koła gospodyń wiejskich w ogóle aktywni są. Oni mają, proszę Państwa, oni mają dużo mniejsze możliwości niż tutaj rencistki z miasteczka. To co tamci to mają dużo mniejsze możliwości, ale ich aktywność jest zdecydowanie większa. Oni tam coś robimy, działamy, nieraz słyszę, gdzieś tam spotkamy się, może coś zrobimy tutaj, a tu, wiecie, to ja bym wam całą furę naopowiadał, głupot po prostu, bo byście nie uwierzyli, co tu się <laughs> odbywa, ale byłoby to z mojej strony bardzo wulgarne i obelżywe, dlatego zostawię to dla siebie i dla moich kumpli, bo my czasami omawiamy to przy stole na dancingach i mamy ubaw taki. <laughs> Także ja to, wiecie, a czasami czego ja się dowiem jeszcze, to już nie chcę nawet powtarzać tego, ale tak jak powtarzam, no tak to wygląda i ta rozbieżność pokoleniowa. Taki świat, tak musi być, nie przejmujmy się, korzystajmy z każdego dnia. Mamy teraz, wiadomo, nowy rok, kolejny, jaki będzie, to będzie. Mam nadzieję, że ta zima się kiedyś skończy i przestanę nagrywać znowu z rok, może no nas aż <laughs> zacznę na następną zimę. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, życzę wszystkim, tak jak mówię, bo to mówię, ustawię ten filmik na moje urodziny. Także mam nadzieję, że się nikt nie obrazi. Chciałem tylko tak właśnie zauważyć, rozgadałem się, ale chciałem taka rozbieżność tego mojego pokolenia, proszę Państwa, bo to, aha, no widzicie, no to właśnie o to chodzi, że goście Z mojego roku, starsi ode mnie, młodsi ode mnie. I oni w ogóle postrzegają te klimaty pokoleniowe zupełnie inaczej. Oni tam, wiecie, oni żyją w innym świecie. Oczywiście ktoś powie, no pracują. Dobrze. Wielki szacunek mam. Proszę Państwa, ja mam masę emerytów, którzy pracują. Mam wielki szacunek dla ludzi, którzy pracują. Ale to jest zdarzeniowe, słuchajcie, żeby nie wyrwać się, to nie wiem, czy ja nakręciłem ten film kiedyś o tym alkoholu. Nienawidzę gości, znaczy może przepraszam, że nie, cofam, wróć, nie o to chodzi. Ale nie uznaję czegoś takiego jak spożywanie z tych setek samemu alkoholu, to w ogóle nie uznaję. A właśnie o to chodzi, że mam masę znajomych i on tam rano seta, w południe z pieskiem seta, po pracy seta. Ja mówię, czy nie lepiej w sobotę przy stole, jak człowiek szlachetny, spożyć szlachetnego trunku i zagryźć porządnym jadłem. <laughs> Ale to chyba nagrywałem kiedyś, nie kojarzę, ale chyba nagrywałem właśnie o tym alkoholu. I po co to pić codziennie, jak można raz? Tylko fakt, że się dużo mniej wypije, no bo się wypije porządną nalewkę. No teraz te modne są nalewki. No to akurat jest plus. <laughs> Proszę Państwa, naleweczki tam na wiśni, nacudowane, wiecie, ćwiarteczka, tam niewiele, symbolicznie po kieliszeczku. Ale super, super są te naleweczki, powiem Wam, że no, to, która potrafi to zrobić, to powiem Wam, że się specjalizuje w tym, to naprawdę polecam, polecam. Oczywiście alkohol jest tylko i wyłącznie dla ludzi rozsądnych i ludzi o najwyższej kulturze. Ktoś, ja powtarzam, ktoś, kto nie umie pić, nie powinien pić w ogóle. Nie to, że mniej, mało dalej. W ogóle nie powinien pić. Ja też nikogo, <laughs> zawsze śmieję się, mówię, nie, ja nikogo, ja proponuję czasami na dancingu, ale nigdy nikogo do alkoholu nie namawiam. Dobra, trochę za długo, ale pół godziny. Taki troszeczkę urodzinowy temat. Trzymajcie się, narka.